Również dzisiaj w związku z tym, tak jak zapowiadałem, że w środę jest dzień patronalny świętego Jacka, prosiłbym o modlitwę i krótkie westchnienie do Boga we własnej mojej intencji, abyśmy mogli wspólnie w tej świątyni służyć Bogu, wielbić Go i tworzyć wspólnotę, która, tak jak zaznaczamy, jest wierząc, ale jest wspólnotą ludzi myślących, gdzie każde pochylenie się nad Słowem Boga, nad liturgią jest wezwaniem do refleksji i jednocześnie zastanowieniem się, skąd pochodzimy, kim jesteśmy i dokąd zdążamy.
Drogi księże Jacku, w dniu dzisiejszym na uroczystej mszy świętej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny oraz w związku ze zbliżającym się Dniem Świętego Jacka, patrona księdza, składamy najgorętsze życzenia. Dużo, dużo zdrowia, wszelkich łask Bożych, pomyślności, opieki ze strony patrona, a przede wszystkim niech Maryja Panna Niepokalana prowadzi w codziennym życiu 100 lat.
Dziękuję, Bóg zapłać. Troszeczkę z tej strony do mikrofonu. Julcia, żeby wszyscy słyszeli, pamiętajcie też, proszę.
Jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia wszelkich Bożych błogosławieństw. Życzymy sobie, żeby ksiądz był z nami tutaj jak najdłużej, każdej niedzieli. Dziękujemy Bogu i życzymy wszystkiego, wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo zdrowia, energii i tego niesłabnącego uśmiechu, którym ksiądz zaraża. Bardzo dziękujemy, wszystkiego dobrego.
Bóg zapłać, dziękuję bardzo. Dziękuję Ci, Julia, za piękne słowa i szczere życzenia. Bardzo sobie to cenię. Też do mikrofonu.
Życzę księdzu dużo, dużo, bardzo zdrowia, wszystkiego najlepszego, żeby nadal tak ładnie kazania i msze mówił jak teraz i Bożego błogosławieństwa na co dzień.
Bóg zapłać, dziękuję. Dziękuję Państwu. Dziękuję. Dziękuję, że jesteście i to jest bardzo ważne. Bóg zapłać. Dziękuję bardzo.